Hej siemanko, z tej strony ja, Nad109, a dzisiaj jest ze mną Kuba.
Heja!
Po tak długiej przerwie znowu ruszamy z naszym kanałem. Dzisiaj nagramy sobie tylko jedna broń challenge, oczywiście w Fortnite. Doszło bardzo dużo nowych rzeczy. Teraz Fortnite ma współpracę z Dragon Ballem. No i tyle. Na wstępie chciałem jeszcze powiedzieć, żebyście zostawili łapkę w górę i subika. No i co? Lecimy. Dobra widzowie, my jesteśmy już w busie. Na start gdzie lecimy?
No to możemy...
Czekaj, tylko sobie trochę przyciszę.
No i jeszcze chcieliśmy powiedzieć, że nagrywamy Jedna Broń Challenge.
A ja tego nie mówiłem?
Nie.
A, <laughs> sorry.
Polećmy.
Dobra. Jak coś widzowie, długo nie nagrywaliśmy, więc trochę <clears throat> zapomniałem, jak się nagrywa. Ale cóż, wybraliśmy sobie taką miejscówę. Tylko trochę przerąbane, bo już widzę, że strasznie dużo osób tu leci.
No.
Ty bierzesz na blisko czy na daleko? Coś takiego.
Znaczy ja wolę wziąć coś na daleko.
No ja też, bo na daleko czasami też da się na blisko, a ty na przykład pompa.
Mam auga.
Okej, na razie wezmę sobie byle co, czyli pistolet. On jest dobry na początek.
No. No ale poduszki powietrzne nie liczą się jako broń, nie?
Pompa, nie. No nie. Albo dobra, zostawiam pistolet, bo on jest tak na daleko trochę i na blisko w sumie. Wieje stąd. Co to było? A, poduszka.
Moje poduszki.
Łocie! Ktoś tu chyba jest.
Ja tu mam typa!
Ja też widzę. Pierwszy kill, słuchajcie. Ej, jeszcze tutaj.
Dobra, zabity.
Dobra. Dobity.
Ej, ale czy to ma się liczyć jako broń?
Co?
To, ten słoiczek.
Tak.
Mhm. Dobra.
Ej, ej, patrz, tam chłop jest. Celuje se w nas. Co jest?
Dobra, to ja to wyrzucę i wezmę broń. Aha, fajnie się wyrzuca.
Gdzie? Ło. A, aha. <clears throat> Ten. No. Dobra, to do następnej rundy. No, jesteśmy już w drugiej rundzie, w tamtej rundzie szczęścia nie mieliśmy. Tutaj lecimy, myślisz?
No.
No dobra. I czemu to się teraz Leniwa Laguna nazywa? W sensie wiem, że zmienili to, no ale normalnie pisze Daily Bugle. Nie? Na tym statku.
No tak, no tam na środku pisze jednak Daily Bugle.
No ale dobra. Tak czy tak się cieszę, że ta miejscówka powróciła.
Jak widzicie, w ogóle mam Batmana, skina Batmana, którego kupiłem na zniżce, ponieważ miałem już lotnię. Więc miałem go za 900 fałdolców. Od razu mówię, nie płacą mi za to, że to powiem, no ale na G2A wam polecam właśnie, możecie kupować sobie tanio skiny do Fortnite'a i tak dalej. Od razu właśnie mówię, że mi za to nie płacą. Niestety.
Niestety.
<laughs> No. Uwierzcie,
Prosimy o współpracę G2, prosimy o współpracę.
Tak, napiszcie na priv.
Na e-mail, jak jest to e-mail?
<laughs> Dobra, o, pota, pota. Lulululu. Ale po co mi pota, jak już słyszę 25 graczy rzucających się na mnie.
A ja mam jedynie nic.
Aha, dzięki. Jaki ham, zniszczył mi pomost. A ja jeszcze mam chłopa tu.
Ja ginę, ja mam 8 HP i ja nie mam nic na blisko.
Leży. Tak?
Tak.
O nie.
No o nie, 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 o no.
Czekaj, nie, bo ja mam tego chłopa tu. A.
Ja tu zabudowuję się.
Wow.
Forta fort mam.
Ała, chodź tu.
Ja mam 8 HP, ja się muszę uleczyć.
A ja mam 0, wiesz?
Fajnie. Ja też nie chcę zginąć. <laughs>
No a ja zabiłem Vadera, masz tam go jak coś.
Vadera żeś zabił? Jak przecież? Dobra, ja tu forta fort zaraz nie? No i źle wskoczyłem.
O kurde.
Padłem.
On był u góry, a ty na dół strzelałeś w ogóle.
Z tego powodu, że słuchawki mi spadły.
Dobra, lecimy do następnej rundy. Jesteśmy w trzeciej rundzie, tym razem ja wybieram lokalizację. To dzisiaj polecimy w jakąś kompletnie losową miejscówkę.
Dobrze.
Ale oczywiście nie oznaczoną.
Bardzo logiczne.
Tak. Ej, teraz się kapłem, że ten bus, jakby ta kula na busie, to jest jak ten kula smoka.
A. <laughs>
Te, które trzeba zbierać swoją drogą, żeby dostać super lotnię. Słuchajcie, polecam wam. Szczerze mówiąc, jeszcze nie oglądałem Dragon Balla. Znaczy jeden odcinek w Fortnite mi się udało oglądnąć i fajne, może zacznę oglądać. Spodobało mi się. No ale jak ktoś jest fanem, to polecam, bo chyba odwzorowali to bardzo dobrze z tego, jak widziałem właśnie w tym odcinku jednym.
Jak coś, to mi napiszcie, że wygląda kompletnie inaczej. Bo jakby ja się na tym nie znam. Czekaj, bo tu trzeba zrobić, wiesz. O, tak się wchodzi.
Co?
Tak się wchodzi, tak się wychodzi.
Normalnie się wchodzi do domu.
Ale to nie jest nasz dom.
To jest normalnie. Disco bomba liczy się jak broń.
Tak.
No przecież to nie zadaje obrażeń.
Ale zalicza się do broni.
No nie, bo to nie jest broń, to jest przedmiot rzucany.
Ale zalicza się do broni, ponieważ ingeruje z przeciwnikiem. Na
Wszystko ingeruje z przeciwnikiem.
sposób negatywny.
Wszystko ingeruje z przeciwnikiem. Nawet ty! Kurde.
Ej, nie rób. Nie, nie. No dobra, no już weź, zaliczmy ci to. Widzowie, jak coś, to możecie powyzywać Kubę, jak wam się to nie podoba.
Co? Nie, jakie wyzywanie?
No jak wam się coś nie podoba w tym, co on zrobił.
A możecie go wyzywać, knuta jednego.
O nie, czekaj. Za nisko. <laughs>
Za niski na takie progi jesteś.
Czekaj. Dobra, chodź.
Idę, idę.
Ja bym poleciał na kulę te kulki.
Idę, jadę. Lecę.
Ale idziemy po te kulki?
Tak.
Dobra, ja sobie tutaj na chwilę wejdę, bo tu widziałem skrzynkę. A może...
I tu są kulki. O, nie doleciałem.
Epickie, ale tego nie wezmę, ponieważ jest to za słabe dla mnie. Rewolwer mam. Granatów nie wezmę, bo zadają obrażenia. No i tak to jest, widzowie. Wracamy po długiej przerwie. Długiej przerwie. A właśnie, ja zapomniałem, że mam to od Indiana Jonesa, ponieważ sobie wziąłem. Nie wiem jak Kuba, ale Kuba chyba tego nie ma.
Czego?
Takiego od Indiana Jonesa, tego chwytaka.
Byłam. Znaczy nie, aha, i chwytaka nie.
No. Nie chodzi mi o samego Indiana Jonesa, tego skina, ale... Wow, wow, dobra.
Nie, bo ja słyszałem, wiesz co ja usłyszałem?
Co?
Lotnie Indiana Jonesa.
Aha. Dobra, jest tylko jedna kulka.
Ja mam kulkę w ogóle już.
A, masz. To jest głupie, że ich nie można ładować. Wow. Mi się te
O, gościu tu na dziku u mnie jeździ, chodź. Hog Rider.
Ej, nie wiem czemu, ale te kulki zawsze mi przypominały te z Jurassic World.
No. Był tu jakiś.
No, Gyrosfera to się nazywało.
O, a ja tu jadę sobie.
Roller coaster.
Ło. Wyzywicie. A szkoda, że na trybie kreatywnym nie można na przykład budować sobie takich torów.
No, to by był taki roller coaster. Można by było robić.
No.
Teraz mamy taki czas zabawy, póki jeszcze nie mamy przeciwników, więc widzowie, można sobie pobalować. Ej, tu masz ten od Indiana Jonesa. Chyba. Tu będą?
Co?
Czekaj, bo ja się zastanawiam, czy tutaj będą te od Indiana Jonesa. Nie, nie ma chyba. Ui. Ui. Dobra, biorę to. Wiesz, co lubię w tych odcinkach? Jedna broń challenge?
Co?
Że możemy sobie nabrać cały ekwipunek leczenia.
No. To jest fajne.
To jest... Ja to uwielbiam, ale zaś jest trudno zabijać ludzi.
Jeśli pamiętacie stary odcinek Tylko jedna broń challenge, dajcie łapkę w górę.
Tak, jeśli go w ogóle oglądaliście.
Ale nie, że teraz zejdziecie na kanał i wpiszecie i tam zobaczycie jedna broń challenge.
No.
Powiedziecie, że oglądaliście, tylko wiesz, że tam oglądaliście wtedy około nasz kanał.
Ej, a jak kogoś przejadę autem, to się liczy jako broń?
No nie wiem, bo to też ingeruje z przeciwnikiem.
No właśnie teraz mam taki dylemat, nie? Bo niby ty tego nie robisz, tylko auto. W sensie ty robisz, bo prowadzisz, ale... Dobra, powiedzmy, że tak.
Dobrze.
Ale wiadomo, jeśli niechcący się na kogoś wiedzie, kto jest w krzakach albo coś, no to wiadomo, że...
No to tak, no to nie zalicza się. Ale jak celowo w kogoś wiedziesz, to już tak.
Tak, no. A już czuję, że nam się zapomni i wjedziemy w kogoś.
Spokojnie. Znaczy jakby nie, znaczy można tak zrobić, że jakby ma się powiedzmy trzy bronie, ale jak już się zacznie z kimś walczyć, to wyrzucasz je z ekwipunku.
No tak. W sensie nie, nie można mieć.
No. Jakby nie możesz dwoma broniami zadać obrażeń.
Nie, nie może tak być, bo wtedy możesz sobie wyrzucić jedną i ciągle mieć przy sobie inne, to nie. Wyrzucaj inne.
No nie, jakby wiesz, żeby masz dwie bronie i powiedzmy nie, i później bierzesz sobie, jak znajdziesz jakąś inną i później wyrzucasz te dwie i ten, bierzesz tą inną.
Nie, tak to nie może działać. Nie możesz mieć dwóch w ekwipunkach, możesz mieć tylko jedną broń, możesz ją wymienić.
No tak.
Ale możesz mieć tylko jedną, nie możesz mieć dwóch, trzech.
No tak.
No.
No.
Ej, ktoś chyba do mnie strzelał.
Ale nie wiem.
Chyba, ale chyba tak, chyba nie.
Chyba, bo słyszałem strzały, ale nie wiem, czy to było do mnie, tak powiem może.
Różnie to bywa.
Lecąc tutaj, pewnie ktoś we mnie będzie chciał.
Jak, co tam robisz?
Co?
Ej, patrz, gramy w piłkę nożną?
Nie. O, ktoś, kto ma ten pakiet, Kuba, co ty?
No. Czekaj, czekaj, gola strzel, pa. Gol.
Tak, to pokażę ci coś. Czekaj. Też mam.
A, to się też liczy. Ej, pa, nie, no ty słabo. Ja idę z drugiej bramki strzelić. O, poprzeczkę trafiłeś.
Czekaj, czekaj. Aj.
Gol.
Taki jesteś? To patrz, ja umiem nawet tak. Albo...
Dobra, jestem bramkarzem, dajesz. O, widzisz, obrona, obrona, obrona. Kurde, no dajesz. Kurde.
<laughs>
Sam bądź bramkarzem.
Nie trzeba. Ej, patrz. Ej, przyjechało samo. Co jest? Skąd to przyjechało?
Pa, strzelam do ciebie piłką.
Ej, chłop tam jest. Tam. Dwóch. Jeden Hog Rider. Czekaj.
Czekaj, ostatniego gola strzelę z bramki.
Ale chłopie, tam chłop jest.
Pa.
Chłopie, tam chłop.
Fajnie.
Dobra.
Zobacz, jak ładnie strzelam, pa.
Dobra. Ale ja...
Co się stało z tą piłką?
Nie wiem, ale oni tu idą.
Gol.
Dobra, ja spadam.
Ja też.
Plus to jeszcze do strefy musimy iść.
Fajnie.
Tam są.
Fajnie.
Aha, jeden do mnie nawet ładuje.
Aha, bo ty tam jesteś?
No, bo nie doleciałem. Ej, a to jest twój cel w ogóle, tak.
Aha.
Tak jakby.
Aha, dobra, no to mnie tam nie ma, słuchaj, ja próbuję tam jak najszybciej dojść.
Gdzie?
No tam do ciebie, bo nie w tą stronę jest strefa.
Jaki chłop.
No i jaki chłop? Powiedziałeś, lecimy do strefy, to poleciałem do strefy.
No tu jest strefa.
No nie, tu jest też strefa.
No dobra, no. W każdym kierunku mamy strefę. Więc i ja miałem rację, i ty.
Jednocześnie.
No.
Ej, bo typy za tobą są.
No kurde, i tam są, i tam są. Wszędzie są typy.
Dostał 27 bez kewa.
Jeszcze rekin do nas płynie, nie? Czekaj.
Ale on tu nie doskoczy, on by musiał być Adamem Małyszem, żeby tu doskoczyć.
26. 26. Leży.
Zabity.
Wiem, widzę. I nie miał kompana, ponieważ zabił się od razu jakby. No, zginął od razu. Czekaj.
Ja idę po jego lód.
A ja wskakuję na wilka. Słuchajcie, w ogóle taki protip, nie musicie ich oswajać, wystarczy, że na niego wskoczycie.
Mhm.
Pasuje mi taki wilk do Batmana?
Taki Batman, tylko że bieda edition.
Jak? Z wilkiem jeszcze. To jest mój nowy Batmobil. To jest taki Batman, ale w starych czasach. Tam w ogóle ktoś się strzela, XD.
W starych czasach to by był na koniach jeździł.
A czemu nie na wilku? To chłopie. Mówimy właśnie o gościu, który skacze z 50-metrowych budynków. I, znaczy no, kilometrowych budynków.
Mam tu auto.
O kurde. Biegnę. Uciekam.
A tu są ludzie.
Aha. Wszędzie są typy ogólnie teraz. Tam ktoś jedzie Lambo.
Jedzie motorówką skubany. Dostał!
Ej, dobra, chodź! Kuba, gdzie ty? Aha, dobra, na dole. To ja przykro mi.
Tu.
Ja nie mogę po ciebie iść.
A ja tu... O, o, o! Dostał, dostał. Krak.
Dobra, co mi szkodzi?
Ginie. Idziemy. On ma kraka. Znaczy albo miał, albo ma.
Tu ktoś będzie pewnie.
Nie no, chłopco mnie kolapsuje, nie? Idę. Tylko że ja nie mam nic na blisko zbytnio.
Ej, ktoś mnie zabija. A myślisz, że ja mam?
Więc strzelam z daleka. Zabity.
No.
Ała, tylko byś mi pomógł z drugim.
No właśnie, czekaj, bo on tu jest. Czekaj. Ej, bo on mnie... <clears throat> Rekin.
Z drugiej strony.
Ej, no kurde, chodź tu.
Ale ja mam z drugiej strony typów, którzy mnie laserują i ginę.
A ja mam z każdej strony.
Od Kamehameha. Oni mnie tu zaraz zabiją.
Niech tu rekin przypłynie.
No i ginę.
Ej, mój wilk tu przyszedł, niech ich zabije.
No ja ginę, bo od Kamehameha.
Dobra, widzowie, siódme miejsce, a naszym celem jest trzecie, drugie, pierwsze. Lecimy do następnej rundy. Okej, jesteśmy już w czwartej rundzie, chyba, nie wiem. Zobaczę, jak to będę montował. Dobra, lecimy gdzie? Ja bym poleciał... No właśnie, gdzie bym poleciał? Tu.
Aha, jeśli oglądacie ten odcinek, to chciałbym, abyście napisali w komentarzach.
Co? Halo? Halo?
Halo? Teraz słychać?
No, bo cię na chwilę przerwało.
Widzowie, jeśli oglądacie ten film, to chciałbym, żebyście napisali w komentarzach, jaki film byście chcieli zobaczyć, albo no po prostu dać nam jakieś wyzwanie, które możemy zrobić i możemy później pozbierać te wszystkie wyzwanka i zrobić z tego jeden odcinek z wyzwania. Chcę, żeby to były wyzwania z Fortnite'em, nie z prawdziwym życiem. Takie wyzwania w Fortnite'cie bardziej, nie wiem, na przykład taki jak teraz, żebyśmy używali tylko jednej broni. Nie mówię, że ma być właśnie taki. Jaki tylko chcecie, żebyśmy wykonali. Prawda?
No.
Ponieważ no, nie wiemy, co chcielibyście oglądać. Nie czytamy w myślach jeszcze. To jeszcze nie te czasy.
Ja tu poszedłem po broń, ale znalazłem potkę.
Albo jeśli byście chcieli z innej gry zobaczyć jakiś odcinek takiej kooperacyjnej, mniej więcej, żeby ona była dla dwóch graczy. Tak.
I nie była płatna.
Znaczy, nie wiem, może będziemy mieć tą grę wtedy. Ty tak czy tak masz pół szafki Xbox zawalonej grami.
Aha, zgadza się.
No a co chciałem <laughs> powiedzieć? Aha, no, żeby to była też gra międzyplatformowa, czyli że ja bym mógł grać na PS-ie, a Kuba na Xboxie, ponieważ o takie coś nam bardziej chodzi.
Ja tu mam w ogóle typa.
Okej. Ja właśnie...
Fajnie, że to masz. Ała! Nie, nie, no i przegraliśmy.
Ja mam kilof tylko.
No zbierz shotguna, zbierz shotguna! On ma mało. Ale nie, teraz idzie on, czyli drugi.
Gdzie on jest?
To jest najgorszy typ strzelby. Czyli dwustrzałowy.
Ja lubię dwustrzałówkę. O. Wow. Zrobimy go tak trochę w konia. Dobra. Odczekamy chwilkę. Chyba do mnie walą, nie?
Nie wiem.
Teraz jestem tego pewny. <laughs> Wow. Ajajaj, dobra. Dobra widzowie, my już jesteśmy w naszej ostatniej rundzie, ponieważ właśnie chciałem wam powiedzieć, że zazwyczaj będziemy grać tylko 5 rund wyzwań, ponieważ no nie ma sensu robić więcej, więc teraz jest finałowa, jak nam się uda, to będzie fajnie, jak nam się nie uda, no to trudno. Nie jest to ostatni raz pewnie, jak nagrywamy Jedna Broń Challenge. Prawdopodobnie, no, chodź, spadamy, no. Następny odcinek w takim razie też będzie Jedna Broń Challenge i będziemy zmierzać, żeby wygrać ten challenge.
Czy ogólnie nowe odcinki będą znowu, wiesz, Jedna Broń Challenge będą tylko albo jak będzie jakaś wielka aktualizacja, albo jak będzie nowy sezon.
Mhm. Tak, co każdy sezon możemy robić właśnie.
Albo jak będzie jakaś wielka aktualizacja, jak ta.
Mhm. I możecie mówić, że w tej aktualizacji przecież się nic nie zmieniło, ale... O nie, chłopa mam już.
Ja tu polecę.
Co to? No dobra.
Kupię sobie pistolet. Nie, ale nie maszynowy.
Chowanie się za cysterną. W sensie nie cysterną, tylko... Aha! Chodź tu, chodź tu, szybko.
Idę, poczekaj, rzucam granaty!
No i zginąłem. Szybko, chodź tu, po mnie chodź. Weź mnie na ręce. O nie. Strzelają we mnie. O nie, o kurde. No. Ale żeś mnie postawił.
Na ladzie.
No, jak widzicie, no niestety nie udało nam się wykonać tego challenge'u. No, przykro trochę. Ale cóż, w następnych odcinkach może nam się uda jedna broń challenge. Jak widzicie, w tym sezonie nam się nie udało, bo w tym sezonie chyba raczej nie robiliśmy jeszcze.
Nie. Ale może jak będzie jakaś druga okazja, to znowu nagramy i jeszcze raz spróbujemy.
No. Właśnie tak. Cóż, nie wiem, czy jak oglądacie ten odcinek, czy jesteśmy po live'ie, czy przed live'em. Pewnie po live'ie, bo nie wiem, kiedy będę to montował. No dobra. Widzimy się w następnych odcinkach. No i cześć.